Witajcie na kanale videotesty.pl, z tej strony Paweł, a oto trzeci odcinek weekendowego grania. Tym razem przygotowałem dla Was grę The Silent Age. Jest to gra, która zadebiutowała na Steamie, jednak jakiś czas temu wyszła na platformach mobilnych, takich jak Android, iOS i Windows Phone. Tym razem jednak przyjrzymy się tej grze w wersji komputerowej, Steamowej. Ja już ukończyłem tą grę przygodową. Składa się ona z 10 rozdziałów i moim zdaniem jest ona dość interesującą produkcją. Jeżeli graliście na platformach mobilnych, to mogliście zauważyć, że niektóre epizody są za darmo, jednak za pozostałą resztę będziemy musieli zapłacić. Tutaj w przypadku wersji Steamowej, wykupując grę, otrzymujemy pełen dostęp do wszystkich rozdziałów. Tak więc nie musimy się bać, że czegoś nam zabraknie, bądź będziemy musieli dokupywać kolejne jakieś epizody. Przejdźmy do świata trzeciego, ponieważ jest to moim zdaniem odpowiedni rozdział, w którym to mogę Wam zaprezentować rozgrywkę. Znajdujemy się już w samym świecie gry, kierujemy taką oto tu postacią. Ten nasz bohater jest sprzątaczem w jednej z wielkich korporacji Archon, jednak pewnego dnia otrzymuje specjalny taki medalion, bądź taki tutaj specjalny przedmiot, dzięki któremu możemy się przenosić w czasie. Sama gra jest przygodówką, taką point and click, czyli naciskamy klawiszem myszy, żeby nasza postać się poruszała. Na dole mamy także ekwipunek, w którym to możemy zarządzać. Sama gra jest naprawdę dość pomysłowa i ze względu na to, że mamy tą możliwość jakby cofania czasu bądź udawania się do różnych miejsc, jest dość pomysłowe. Na przykład jak teraz znajduję się w takiej słudze światła, mogę aktywować to urządzenie do przenoszenia się w czasie i znajdujemy się teraz w przeszłości. Jest to moim zdaniem dość pomysłowe rozwiązanie, że możemy tak zarządzać samym gameplayem, że przerzucamy się w różne światy. Po drodze zdobywamy także różnego rodzaju przedmioty, które to wykorzystujemy, żeby otworzyć coś bądź dostać się dalej przy pomocy jakichś tutaj narzędzi. Wcześniej te drzwi były zamknięte, musiałem użyć śrubokręta, żeby to otworzyć. W tej grze jest naprawdę bardzo dużo takich rzeczy, że musimy pomyśleć, jednak sama gra jest dość spójna i logiczna pod tym względem, ponieważ wiele grałem przygodówek, w których to występowały różnego rodzaju dziwactwa, że musieliśmy używać niektóre przedmioty w różnych dziwnych, wręcz nawet podejrzanych miejscach, co to nie miało żadnej logiki, jednak to działało. Tutaj w przypadku The Silent Age jest to wszystko jakby na miejscu, jest zachowana jakby logika i przede wszystkim gra jest dość taka powolna w rozgrywce, ale bardzo relaksująca. Mamy tutaj taki dość interesujący samochód policyjny, jednak kiedy się zmienimy, kiedy przyjdziemy jakby do teraźniejszości, zobaczymy, że wszystko zostało tutaj jakby zniszczone. Stało się tak, ponieważ nasz pracownik, czyli nasz ten sprzątacz, jest jedyną osobą, która może zaprzestać ogólnie apokalipsie. Udajemy się jakby w przeszłość, żeby cofnąć niektóre wydarzenia, które to będą miały miejsce. I chodzi o to, żeby właśnie zapobiec tej katastrofie, którą możecie teraz zaobserwować tutaj. Gra ma także dość wymowny system podpowiedzi, który to możemy zastosować w niektórych fragmentach rozgrywki, jednak wydaje mi się, że gra jest na tyle ciekawa i interesująca, że warto jej poświęcić kilka minut, żeby tutaj odkryć coś samemu, a nie korzystać z podpowiedzi. Wersja Steamowa posiada także osiągnięcia, jak i zapisy, które zapisują się w usłudze Steam Cloud. I najważniejsza chyba zmiana pod względem platform mobilnych, a wersji komputerowej to jest taka, że nasz bohater wypowiada teksty, czyli są one czytane przez lektorów, voice acting tak zwany, jednak on występuje tylko w niektórych tutaj miejscach i jeżeli na przykład naciśniemy w jakiś przedmiot, w którym nasz bohater wypowiada na przykład tutaj, to niestety nie jest to czytane, tylko mamy jakby taki sam suchy tekst. Na ukończenie całej gry będziemy potrzebować około 3 godzin. Jest to dość moim zdaniem dobry czas jak na grę przygodową. Można się przy niej na pewno dobrze bawić, jak i niektóre fragmenty są dość wymagające. Będziemy musieli poświęcić troszeczkę więcej czasu na rozwiązanie niektórych zagadek logicznych. Jeżeli chodzi o jakieś inne elementy, na przykład zręcznościowe, to praktycznie w tej grze one nie występują. Możemy jedynie tylko rozwiązywać te zagadki i najczęściej jesteśmy osamotnieni, tak jak teraz, że poruszamy się po pustych lokacjach i za bardzo nie rozmawiamy z osobami. Niestety nie możemy przenosić przedmiotów z ekwipunku do kolejnych rozdziałów. Najczęściej jest tak, że jeżeli zbierzemy jakąś gamę przedmiotów, to musimy je wykorzystać na danej lokacji, żeby ją po prostu opuścić i ruszyć fabułę do przodu. Poza tym jedynie amuletem, który to pełni funkcję machiny czasu i możemy się przełączać pomiędzy teraźniejszością a przeszłością. Jedynie jeżeli chodzi o zakończenie tej gry, to moim zdaniem pozostawia spory niedosyt i spodziewałem się czegoś innego. Jednak nie chcę Wam zdradzać, co tak naprawdę się wydarzyło i zachęcam do zagrania już samemu i ocenieniu, czy takie zakończenie Was zadowala. Mnie osobiście nie i czuję się troszeczkę zdegustowany.
Hang on. Crud.
Teraz chciałbym zwrócić uwagę na taki jeden pewien sympatyczny akcent w tej grze. Jeżeli teraz włączę teraźniejszość, to zauważycie, że tutaj rośnie taka roślinka, przez którą nie mogę się dostać do tych drzwi.
<sighs>
Kiedy jednak przejdziemy do przeszłości, zauważymy, że mamy tutaj taką malutką roślineczkę. Kiedy się przełączymy znowu do teraźniejszości, zobaczymy, że ten kwiatek w późniejszym czasie się rozrośnie. Dlatego najlepiej jest go zniszczyć w tym innym czasie, w którym się znajdujemy. I kiedy już wejdziemy na górę, to ten kwiatek już nie urośnie. I podoba mi się, że to, co było w przeszłości, ma jakiś wpływ w teraźniejszości.
Man.
Niestety w tej grze takich elementów jest dość mało, a spodziewałem się, że jeżeli mamy taką manipulację czasem, to takich zagadek, gdzie będziemy musieli coś wykonać w przeszłości, żeby odczuć to w teraźniejszości, będzie więcej. Niestety tego tutaj nie będzie. I zbliżamy się powoli do końca tego rozdziału. Nie chcę Wam jakby tutaj zdradzać zakończenia, jak i pokazywać całe przejście tej zagadki. To już moim zdaniem pozostawiam Wam. Jeżeli Was ta gra zainteresuje i będziecie ciekawi, to gorąco zachęcam Was do zagrania w tą grę.
Możecie zagrać zarówno na komputerze, na platformie Steam, jak i na smartfonie czy tablecie. To zależy tylko od Was, jaką wersję wybierzecie. Moim zdaniem wersja tabletowa niczym praktycznie się nie różni od komputerowej, z wyjątkiem jedynie tych tekstów wypowiadanych przez bohaterów, a tak poza tym to nawet warstwa wizualna jest naprawdę bardzo podobna do tego, co widzicie teraz na komputerze, a do tego, co jest na platformach mobilnych. Dziękuję Wam za poglądanie tego filmiku. To była gra The Silent Age. Zapraszam Was także do wchodzenia na nasz portal videotesty.pl, odwiedzania naszego forum, jak i lajkowanie fanpage'a na Facebooku.